Future pacing to jest jedna z technik prezentowania swoich ofert tak, żeby wywołać konkretne reakcje w neurologii i w mózgu naszego odbiorcy. Future pacing to, jak, samo, jak sama nazwa wskazuje, jest nastawione na przyszłość, bo to jest future, tak? Czyli, czyli chcemy i pacing chcemy kogoś utorować w przyszłości. To znaczy, że my chcemy danej osobie zbudować pewną wizję przyszłości. Więc jeżeli my jesteśmy w procesie sprzedażowym, to future pacing służy temu, żebyśmy postawili naszego klienta w wizji, kiedy używa już naszego produktu. W wizji, kiedy już osiągnął te cele związane z naszym produktem, które chce osiągnąć. Także jeżeli go wsadzimy w tą wizję i kiedy on będzie myślał o tym, żeby się wycofać, to będzie czuł, gdyby coś stracił, bo jego mózg już to przeżyje. I teraz future pacing ma za zadanie odpalić procesy myślowe. Jak ten future pacing robić? Oczywiście, jakby to powiedzieć, większość niedoświadczonych osób, którzy nie rozumieją, jak działa struktura lingwistyczna, może powiedzieć coś takiego. Niech pan sobie wyobrazi, <laughs> nie? I tak dalej, i tak dalej. Nie. Nie o to chodzi. Chodzi o to, że my powinniśmy użyć takich struktur lingwistycznych, które odpalą podświadome procesy.